Po co w ogóle to montować? Przy montażu tego nie ma żadnej demolki w domu. Jest zrobiony przewiert, do którego tylko wkładamy to urządzenie. Tak naprawdę nie musimy w domu rozwalać nic. No tylko minus jest taki, że takie urządzenie niestety nie wystarcza na wywentylowanie całego domu. Ono działa do stu pięciu metrów sześciennych na godzinę. Natomiast jeśli mamy je zamontowane w pokoju gościnnym na dole, to u góry w pokoju już nie będzie działać, więc trzeba te urządzenie niestety dublować. Ale gdzie się takie urządzenia stosuje? Przecież Wam nie powiedziałem. Stosujemy w budynkach starszych, w których już mieszkamy, w których nie mamy miejsca na podwieszane sufity albo nie możemy już schować tego w podłodze. Zazwyczaj stosuje się je w takich sytuacjach, kiedy zawilgocenie jest bardzo wysokie. Z tym zawilgoceniem Was nie pocieszę, dlatego że producent zaleca, żeby urządzenie montować tak, ze spadkiem na elewację, co niestety wiąże się z tym, że woda, która się nam wyskropli na wymienniku miedzianym, wyląduje na elewacji. Lepiej, żeby wylądowała na elewacji, niż żeby nam zaczął rosnąć grzyb w domu.